Cześć, witajcie w stronie JustElem3nt, czyli Osikund Białkę.
W tle gdzieś mistrz Marcin. Chcieliśmy wam bardzo, bardzo, bardzo podziękować za ostatnie 100 widzów, które nam stuknęło na naszym kanale.
Aktualnie jest to 6, stan na godzinę 20 po 17 dnia 14, 13 grudnia 2013.
Pierdolić.
Oglądajcie mój kanał RockAlone2k.
<laughs> Chciałeś powiedzieć CockStone2 Kapasie.
Dobra, dobra. Jeszcze większe chcieliśmy podziękowania dać youtuberom takim jak wiliextreme, oczywiście Moskit GP i w ogóle wszystkim wam, którzy nas subskrybowali.
Moskit GP. Trzeba.
Mi.
<laughs> I mistrzowi Marcinowi. Jeszcze trzeba podziękować Arkowi, bo jest fajnym kolegą.
I mi.
Dobra, też.
I mistrzowi Marcinowi. To ja posmyrałem tam
Już.
No dobra.
wtedy.
Już, spokojnie. Mikołaj! Mikołaj!
O kurwa, Mikołaj.
Tata z pracy wrócił.
To nie Mikołaj.
Dla mnie tata jest prezentem. Jako członek grupy na Facebooku Pomoc Nowym YouTuberom chciałem wam wszystkim podziękować za miłe komentarze, lajki i w ogóle udostępnianie i subskrypcje. Jesteście fajnymi ludźmi. Chciałem też podziękować tam adminom. Bardzo fajna grupa, polecam Pomoc Nowym YouTuberom.
I ja też tam jestem.
Podziękować wam chcieliśmy przede wszystkim wam, bo gdyby nie wy, to ten kanał by nie istniał. W ogóle się nie spodziewaliśmy. <laughs> Ej, zauważyłeś, Białkę, że w ogóle każdy youtuber to mówi?
To samo powiedział Rezi.
Każdy youtuber...
Tak, jestem gimbusem, oglądam Minecrafta!
Haha.
Każdy youtuber mówi na jakąś ilość widzów, jak już osiągnie swój cel, że się tego nigdy, nigdy się tego nie spodziewał.
Nigdy się nie spodziewałem, ale to nigdy. Miałem, kurwa, nigdy się nie spodziewałem, że mój kanał będzie oglądać 5 osób.
W ogóle robił ten kanał tylko po to, żeby stawiać dla siebie filmy. Nigdy się nie spodziewał, że ten...
Nigdy się nie spodziewałem, że kiedyś będę miał 5 widzów.
My też się nigdy nie spodziewaliśmy, że będziemy mieli chociaż 100 widzów.
Ja się spodziewałem, ja to obstawiałem, że przed końcem roku będziemy mieli 1000.
Naprawdę. No się nie udało.
No nie wierzysz, bo myliłeś.
Jesteśmy zbyt słabi, ale
Dlatego mamy dla was zadanie. Do końca roku dobijcie nam 1000 widzów.
<laughs> możecie nam pomóc. No.
Jeszcze konkurs.
O, właśnie konkurs będzie taki już świąteczny.
Znaczy, no, dosyć taki skromny konkurs, bo aktualnie no, hajs się nie zgadza.
Christmas.
Ale po świętach już wiadomo. Aktualnie konkurs jest na grę taką, no, Ghost Recon Advanced Warfighter.
Ghost Recon.
<laughs> Ghost Recon Advanced Warfighter.
Strzelanka bardzo nawalanka.
Strzelanka, bardzo nawalanka. Generalnie spoko gra, ja ją chyba ze 2 razy przeszedłem. No i ona jest wersja pudełeczkowa, tam troszkę otworzona, bo tak wiadomo, trzeba było sprawdzić stan, czy nie jest połamana, czy coś. Przetestowaliśmy, działa, instaluje się. Jeszcze możemy tam autograf swój dać, mój i Ośka, i może nawet mistrza Marcina, jak będziecie grzeczni. Teraz słówko o konkursie poświątecznym, czyli no, nazwijmy go konkursem sylwestrowym. Będzie to konkurs na dowolną koszulkę z naszego sklepu.
Mike, nie gwiazdoż. Dobra, kontynuuj.
Zamknij ryj.
Będzie to konkurs na dowolną koszulkę z naszego sklepu justelem3nt.kapsel.pl. No co prawda aktualnie mam tam tylko jedną koszulkę i tą męską, białą z Kacperosem, ale mam kilka projektów, między innymi, no zaspoileruję wam troszkę, jest to projekt Ośku Wróżka, który już prawie <laughs> dokończyłem.
Jakiegoś wróżka?
Który już prawie dokończyłem.
What?
I generalnie do końca roku jeszcze powinno tam wpaść ze 3-4 nowe wzory, więc będzie w czym wybierać. I tak samo męskie, jak i damskie, wszystkie kolory podejrzewam, że będą, więc będziecie mieli do wyboru do koloru.
A jeśli nie wiecie, kto to jest Kacpero, ponieważ odcinki są z FIFA ukryte, to jest taki fajny montaż szybki, ale ukryliśmy te odcinki. To nie są takie typowe gameplaye z naszymi głosami, takie beznadziejne na typowych gimbusów. Są nawet fajne odcinki, tylko je ukryliśmy, ponieważ mają sporo łapek w dół.
Ponieważ są bardzo łapkowane w dół przez takich trolli, takich niefajnych rzeczy.
Troli, którzy myślą, że jak dadzą łapkę w dół, to jest to zabawne.
To jest nam przykro.
I to są osoby, które znamy.
Mistrzu Marcinie.
No cóż, mamy, że się zmieni.
Nie no, żartuję, mistrz Marcinie spoko, nam daje łapki w górę.
No, mamy nadzieję, że się to zmieni.
Kacpero to jest taki nasz kolega bardzo fajny i on tak fajnie mówi i ma takie fajne teksty i generalnie jest fajny.
I on właśnie występował u nas w odcinkach z FIFA i widać go jeszcze w tle w WhatsAppie, jak gra FIFA. I jak będziecie bardzo chcieli...
O właśnie tak, w WhatsAppie jest.
Cześć.
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Siema, tata.
Czekaj, z kolegami z tobą się witałem. A co wy robicie?
Uważaj. A nic, patrzymy, czy działa.
Działa?
No.
Czekaj, zobaczymy.
Działa.
Nie, nie działa. Gdzie moja ręka?
No, kameruje się.
<laughs> Filmowcy.
Mój dat is swag.
Swag, swag. Bo ostatnio z Ośkiem rozmawialiśmy dosyć intensywnie nad sprawą naszego kontentu kanału.
Contentu.
Doszliśmy do wniosku, że będą fajne filmy.
<laughs> To już dawno tak mówiliśmy.
<laughs> Ale nie filmy. Generalnie tematyka będzie zmieniona powierzchownie, ponieważ znikną filmy typu no taki czysty vlogs albo czysty gameplay.
Bo to się już dawno ludziom przejadło.
To się dawno przejadło tego, no chociaż w sumie lubimy grać.
Full jest tego na YouTubie.
Myślimy o takim czymś jak filmiki fabularne, krótkie serie, 4-5 odcinkowe być może. I jeszcze mamy taki jeden boom pomysł. Ja to sprawdzałem wszędzie i tego jeszcze nie ma nawet u Amerykanów na YouTubie. To jest coś. Amerykańcy to oni wszystko robią piersi.
No właśnie, piersi.
Nawet piersi mieli piersi.
No i nie będziemy raczej vlogsów robili, chyba że nas ładnie poprosicie, jak będzie już taka okazja, to może zrobimy. Ponieważ już tego jest full na YouTubie, wszystkim się to przejadło, a jeśli szukacie vlogerów dobrych, to wystarczy wpisać słowo vlog w YouTube i wyskakuje, więc nie ma sprawy, możecie sobie znaleźć.
Osobiście polecamy vlog Mateusz i Urbana polecamy.
Urbanski.
Urbański. A jak chcecie dobrych gameplayerów, to ja też od siebie polecam właśnie wiliextreme oraz jeszcze polecam, kurna, zapomniałem, JcobPlay.
Rojo!
JcobPlay to jest gość najlepszy po prostu w FIFA na YouTubie.
To jest mistrz FIFA.
Nitruś! Jeszcze Nitrozyniak.
TheNitroZyniak.
No tak, ale i Jacob jest super, on ma super fajny głos, ma super fajną brodę. Podsumowując, kanały, które warto oglądać. wiliextreme, Urbański, JcobPlay, TheNitroZyniak i Samu X Pompa.
Vlog Mateusz.
I oczywiście JustElem3nt, no wiecie.
Co to JustElem3nt?
<laughs> Kto to jest? Ja nie znam. A może powiesz zasady konkursu?
Więc konkurs będzie polegał na tym, że z naszych wszystkich widzów rozlosujemy
Mnie.
jedną niestety tylko osobę, która dostanie gierkę. No dlaczego? Dlatego, że ponieważ jesteśmy biedakami. Będzie jeszcze dużo konkursów, a ten jest taki, no taki powiedzmy na próbę. I po prostu rozlosujemy jedną osobę.
Na 100 widzów.
Nagramy to losowanie za tydzień i postaramy się, żeby film z losowaniem przyszedł mniej więcej w tym samym momencie, w którym zwycięzca dostanie paczkę od nas. Paczkę dostanie pewnie po świętach. Poprosimy go o informację, gdy dostanie paczkę, to wtedy wrzucimy film. Będą konkursy między innymi na koszulki. Na gry myślę, że będą rzadziej niż na koszulki, bo wiadomo, łatwiej skupić koszulkę jak jakąś fajną grę, która będzie odpowiednia dla jakiegoś konkursu. Bo przecież wam nie damy sapera. No więc trzymajcie się, mam nadzieję, że konkursy wam się kiedyś spodobają, jak już będą. Mam nadzieję, że nasze plany wam się podobają i że <clears throat> jeszcze raz dziękujemy za 100 widzów.
I jeszcze raz wam dziękujemy za 100 widzów.
I wesołych świąt, smacznego jajka, wesołego Sylwestra, dobrego Sylwestra, upijcie się, zachlajcie się w trupa.
Za wszystkie wyświetlenia. Wesołych świąt.
Planuję spędzić Sylwestra z moją miłością, kochaną dziewczyną, którą kocham nad wszystko. FIFA, kocham cię.
<laughs> Ja to z mistrzem tam rozkręcimy bibę.
Bo mnie nie zaprosili. <laughs> Takie forever alone, kurwa.
No, będziemy się z wami żegnali, bo Białkę tutaj odchodzi od nas. My wam życzymy wesołych świąt.
Trzymajcie się, cześć.
Ale jeszcze chciałem coś powiedzieć. I ten śnieg, który pada cały czas na nas, no trochę zmoczyło nam się to łóżko i wszystko, bo tutaj śnieg ciągle pada. W piździe zimne mnie.
Weź to kurde, załataj, nie?
Dziurę mamy, śnieg pada ciągle. Ej, Białkę, widzę renifery.
Miko! To hej.
No i my tak się z wami bardzo dziękujemy i żegnamy. Hejos!
Cześć, yo!
Cześć!
Muszę cycuszki wyeksponować.
<laughs> Dlaczego mnie to jeszcze śmieszy?
Białek, ty decha jesteś.
<laughs> Okej.
Ja też jestem decha, niestety.
Musisz sobie hodować trochę cycków. Mistrzu,
<laughs> Ale japy.
<laughs> Zostaw, weź ręce, już, już, już.
I mojej babci, że robi mi codziennie dobre śniadanko.
A i chciałem podziękować jeszcze...
I mi.
I chciałem jeszcze podziękować...
I mi.
Dobra, cicho! I chciałem...
I mi.
Dobra! Już!
I mi.
Dobrze, cicho.
I mi.
No. Chciałem też podziękować...
I mi.
No uspokój się, bo nie możemy nagrać. Cicho.
I mi.
Weź!
Ja pierdolę.
A mi podziękowaliście?
Chciałem... Tak!
Na serio?
To będzie w bloopersach.
<laughs> Dobra. Chciałem...
Mi. I mi. I mi.
Jako członek grupy na Facebooku Pomoc Nowym YouTuberom chciałem wam wszystkim tam obecnym podziękować.
Też jestem członkiem, ale ja od 2
Jako członek.
Zamknij mordę!
dni.
Nie możemy nic nagrać przez ciebie!
Sobie nagrywaj, bo mi przeszkadzał.
Ja tą diodę świecącą będę widział jeszcze przez 2 lata. Po ryju mi tak na... Daj mi to nagrać.